w większości zwiększy nierówności społeczne, obniży bowiem dochody netto relatywnie najbiedniejszych osób, to to, to jest, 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 które wykonują jedynie drobne umowy o dzieło, bo przecież pracodawcy nie podwyższą stawek brutto. A przepisy dotyczące minimalnej wysokości wynagrodzenia w stosunku do tych umów nie obowiązują. Obecnie w Polsce mamy gigantyczny deficyt finansów publicznych. A zwłaszcza Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. Do którego transfery z budżetu państwa przekroczyły 70 miliardów złotych. Znacjonalizowania części naszych składek emerytalnych. W ramach reformy roulant et de

dużego deficytu pielęgniarek na rynku pracy. E Dobro pacjenta. Bien, I bezpieczna. E o no